Dzień dobry, doktorze. Chyba mam grypę.
Tak, grypa to jest, no. Jest pan chory. Pani też.
Słucham?
To z gabinetu obok. Pan jest chory. Ma pan grypę, zgadłem?
<laughs> To co, zbada mnie pan?
Faktycznie, może zbadam pana.
Mam pokazać gardło?
O, niech pan pokaże gardło. Faktycznie gardło.
No wie pan, gardło jeszcze, nie wiem, no kości mnie, mnie bolą. Właściwie typowo jak przy grypie.
Tak, no ma pan gardło, bolą pana kości. Grypa, grypa, proszę pana. Grypa.
Aha, i jeszcze te.
Tak?
Mam węzły chłonne powiększone chyba, także nie wiem, może by jakieś badania krwi zrobić dla pewności.
Pewności nigdy za wiele, wie pan. Ja myślę, że zrobimy tak. Zrobimy panu badania krwi. Bo ma pan węzły chłonne powiększone. Zgadłem?
Tak, tylko yy, robi się badania krwi przy węzłach chłonnych?
Tak. Nie? <laughs> Czy się robi badania przy węzłach chłonnych? Kto to wie?
Może pan?
Może ja.
Bo może się nie robi.
Wie pan co? Mi się wydaje, że się nie robi, wie pan?
A, to może nie robić tych badań krwi, tylko po prostu te węzły zbadać.
Myślę tak, że skoro nie wiadomo, czy się robi, więc chyba nie ma sensu robić tych badań, nie? Więc nie będziemy badać tej krwi, wie pan? Tak pan ma, ma jej chyba pewnie nie za dużo, co? Nawet pan nie wie.
Z... Pa, parę litrów chyba.
To szkoda.
Tak?
To niech pan zostawi sobie.
Ale całe, całe się do badania nie bierze.
Teraz pan mi mówi?
No to krwi nie będziemy brać takiej.
Po prostu te węzły zbadajmy.
O, myślę, że lepszym pomysłem będzie te węzły panu zbadać.
No.
No.
Ale ja nie wiem, jak się bada węzły.
No ale ja też nie wiem. Wie pan co, to może lepiej ich nie badajmy.
Nie no, niech, niech pan ich chociaż dotknie, no.
O, może ja je po prostu dotknę i może coś się stanie. Węzły chłonne. Węz...
Tutaj. No i co, są powiększone?
A przedtem były mniejsze?
No tak.
Wie pan co, one są powiększone.
To co, grypa?
Grypa. Grypa, grypa. Jak nic.
Tylko wie pan co? Trochę się boję z tymi węzłami, skoro są powiększone, bo wie pan co, ja świnki nie przechodziłem.
Ani świnki pan nie przechodził?
No właśnie nie.
A, to wie pan, to może być świnka. Bo pan świnki nie przechodził. To może być świnka.
Aha.
No.
No właśnie, tylko świnką się trzeba od kogoś zarazić.
Tak?
No tak, a ja nikogo takiego nie spotkałem.
Ale nie spotkał pan.
No nie.
A, widzi pan. To chyba jednak nie jest świnka, bo wie pan, żeby mieć świnkę, hmm. to trzeba spotkać kogoś ze świnką i się od niego zarazić, wie pan? To jest normalnie tak, że idzie pan, idzie i idzie ktoś ze świnką, nie?
Mhm.
Przechodzi obok pana i świnka chyc z niego na pana i pan ma świnkę, a on już nie.
Mhm.
Czyli to chyba jednak nie jest świnka.
Czyli raczej grypa.
Tak, tak, no grypa, wie pan, te gardło, te węzły, ta świnka. Grypa.
Nie no, świnka nie.
Świnka nie! Świnka nie! No, no wie pan, żeby mieć świnkę, to trzeba spotkać kogoś ze świnką i się od niego zarazić. Wie pan, normalnie idzie pan sobie, idzie i spotyka pan kogoś ze świnką.
Świnka, hyc.
Mija się pan z nim, świnka hyc i on już nie ma świnki, a pan ma.
A jak świnka nie trafi?
To ślepa świnka.
No ale co się z nią dzieje? Samochód ją przejeżdża.
Bardzo możliwe. Jak ślepa, to samochód może ją przejechać. To się nie ma co śmiać, proszę pana. To się nie ma co śmiać.
Tak sobie wyobraziłem tylko.
Pan rozbawiło pana. Tak? Widok roz, rozjechanej świnki pana rozśmieszył, tak?
Mhm.
O, to może być inna choroba.
Nie, świnka.
Świnka. Nie, świnka nie. Świnka nie. Bo wie pan, żeby mieć świnkę, wie pan, trzeba spotkać kogoś ze świnką, wie pan, normalnie pan idzie i ona przeskakuje z niego na pana i pan ma świnkę, on nie. A pan nikogo takiego nie spotkał. Czyli to nie jest świnka. Czyli to będzie grypa.
Grypa.
Grypa. sto pięćdziesiąt procent, że grypa.
Hm. Wie pan, zwłaszcza, że jeszcze z objawów różnych y, mam takie, że na przykład mam temperaturę podwiększoną.
Gdzie?
Pod pachą.
Skąd pan wie?
No, mie- mierzę pod pachą.
To niech pan nie mierzy. Pan mierzy, to pan ma.
I, i jeszcze mnie drapie w gardle.
Bo to grypa drapieżna.
Ale to chyba jakaś, to chyba nowa jakaś choroba.
To jak długo pan ją ma?
To ze trzy dni.
To nowa.
A.
Tak, to nowa. Jakby pan miał ją z tydzień, to miałby pan starą grypę drapieżną, a tak ma pan nową grypę drapieżną.
A.
Jak to mawiają niemieccy y, lekarze, ganz neue.
I co to znaczy? Rozumiem. Wie pan co jeszcze? Miewam czasami nudności.
To niech pan książkę poczyta.
Hmm. To z objawów to wszystko raczej.
To wszystko z objawów.
Hmm.
I nic, nic już więcej tam.
Bo ja wiem.
To proszę powiedzieć.
Grypa. Hmm.
Mhm.
Słabo mi.
W którym miejscu? Za drzwiami tam, tak?
U góry schodów.
Niech pan jeździ windą. Windą tylko, dobrze?
Ale
Tak?
na pewno windą?
Nie wiem. Ale warto spróbować.
Bo, bo u mnie nie ma windy. Jak wjadę windą, to będę musiał zejść
No niech pan próbuje w każdym bądź razie.
i wejść schodami tak czy siak.
Niech pan próbuje.
Dobra.
Niech pan próbuje.
Wjadę windą i...
Tak. I będzie pan miał windę u siebie od razu.
Hmm. Może jakieś lekarstwa?
Kapitalny pomysł! Tak, czułem, że coś! Czułem! Czułem, tak, lekarstwa. Ja panu przepiszę lekarstwa na grypę, na grypę drapieżną.
Hmm.
Co by tu panu przepisać?
Gripex.
Coś mi mówi, że Gripex będzie dobry.
To już jak piszemy ten Gripex, to jeszcze te, no, dopiszemy...
Yy, no, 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 kurde, też zapomniałem, no, no.
Kurde, zapomniałem, jak one się nazywają. No, te... No, osłaniające.
Yy, osłaniacze.
Nie, nie, na W, W.
O, no nie, osłaniacze nie są na W.
W, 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 Wa.
W, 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 Wa, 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 War, Waran.
Wa, war, waran.
Dobrze, napiszę dwa razy. Waran. Waran.
Niech pan, niech pan nie... No jak waran? Waran to jest zwierz taki. Przecież nie da się go połknąć.
Niedobry na grypę?
No ale jak? Przecież nawet się go nie da połknąć, no.
Jakby dobrze popić. Dobra, rozumiem.
To nie jest waran, to bardziej wi coś, wi.
Dobra, skreślam waran. Wi, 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 Villas.
Wi, wi.
Nie, to chyba kobieta jest.
Też nie da się połknąć.
No tu trzeba było mocno popijać.
Wit?
Wit, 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 wit.
Tak zwany wit.
Może wino. Wino. Wcierać pod pachami na przykład. Ale są jeszcze... Nie, nie, to, to medycyna ludowa, nie.
Może współcześnie bardziej.
Yy, tak.
Takie wino do picia.
Wino do picia.
Winowit.
Winowit. Winowit. Winowit. Gdyby nie skutkowało, gdyby, gdyby nie skutkowało, to wódkowit panu zapiszę.
O, wiem, witaminy.
Tą dawkę. I witaminy. I witaminy, tak.
Właśnie, witaminy.
Witaminy, tak. Dobrze. Ja wiem, to wszystko?
Morfina.
Byłbym zapomniał. Mo... Morfinę, wiem, ile panu tego zapisać?
Trzy paczki.
O, trzy paczki będzie dobrze. Jak się panu skończą, niech pan przyjdzie jutro. Jeszcze tylko nieczytelny podpis.
Kamiński. Teraz się już nie da przeczytać.
E, Coś jeszcze?
To ile płacę? No ile? dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt?
Pięćdziesiąt.